Refleksologia rąk jest prosta, jest skuteczna i uważam, że powinna ją znać każda rodzina w Polsce. Jest też bezpieczna, ekologiczna, naturalna, więc właściwie nie ma przeszkód, żeby studiowali ją wszyscy, mm, którzy są tym po prostu zainteresowani. Więc jeśli masz dryg do pracy manualnej, chcesz go rozwinąć, albo nie masz tego drygu, ale jednocześnie coś cię ciągnie do tej pracy, to ja cię nauczę tak zwanej ucieleśnionej wizualizacji. Przypomnę jeszcze, że refleksologia jest szczególną terapią, bo ona pozwala ciału inaczej popatrzeć na stres, pozwala mu na przyjęcie stresorów w inny niż dotychczasowy sposób, na inną reakcję. Zatem całe zdrowie w Twoich rękach. Naucz się pracować z rękami na rękach dla siebie i dla swoich bliskich. Zapraszam Cię.